Hej, hej, witajcie moi drodzy kochani widzowie. W dzisiejszym odcinku zaczniemy od tego, aby awansować naszą Luminę na wyższy poziom oraz broń. Dodatkowo zwiększymy sobie world level oraz zrobimy sobie wilczka Andriusa. Nie tego pieska, który z nami teraz stoi. Przywitaj się do wszystkich. Piesiu, zostań, ja lecę na domaina. Jeju, jak ja dawno tego nie robiłem. Mam nadzieję, że nie będzie trudno. Hehe. Skoczmy sobie tutaj, odpalmy. Ah. Można go wyłączyć? Ups, spadłem! A, nie miałem! Mam nadzieję, że nie... Ło, ło. Nie skacz tu! Ała! Dobra, super. <laughs> Co tu się stało? A tamtego uchroni... Laser zadaje im obrażenie? Ale podskoczył. No! Halo! Nie! Weź mnie! Zostaw mnie, bąbel! Bąbel, uspokój się! No, No dobra, co tutaj było? Elektrohypnostatis. Okej. Nie ma problemu. 8 minut. A na luzie jeszcze 35. Trochę mi zajmie chyba. A nie. Ładnie schodzą obrażenia. O! Majesty. Majesty. Dobra, to jest łatwe do uniknięcia i daje mi okazję do zbicia mu obrażeń. Dobra. Jeszcze. O, super. Dobra. Teraz musi to się idealnie ułożyć. Te kostki do zbicia. Mam nadzieję, że z Elemental Bursta to Nie, to tutaj mi się udało, bo oberwało, ale... No i no problem jest. Jak mam to zniszczyć? A nie, tym też mogę, tylko pytanie czy... No dobra, pojedynczo da radę. Zadało to Nie zadało obrażeń. Czy w 5 minut dam radę? To jest bardzo teraz ciekawe pytanie, ale dam radę. Wydaje mi się, że dam. Dobra, wracaj. I teraz muszę zrobić idealnie Elemental Bursta, czyli w jedno. <laughs> Okej. Dobra, to będzie mozolne, ale dam radę. Dam radę! <laughs> Dobra. <laughs> O, rady. Ale będę się bawił. Obrażenia mam miodne. Ten miecz robi robotę. Dobra. Tak, bo to muszę obok. Nie mogę centralnie w niego, bo inaczej po prostu na nim postawię. Filar i... Ciach. Nie zepsułem!
Nie, nie zrobię tego od razu. Ła. Nie no, raczej nie zdążę w tej minucie. A bardzo bym chciał. Nie, nie zrobię w 2 minuty, choć postaram się. Trzeba stawiać sobie wyzwania, prawda? Dobra, najpierw zacznijmy od E. Gdzie on jest? Gdzie jest? Postawmy na E. Odpalmy teraz. Umiejętność, super. I szybko dostawmy E. Głaza. Dobra, zbity. Został ostatni. Uff. To jest wyścig z czasem, ale dam radę. Teraz go chyba zbiję, tylko pytanie... Ojej, to jest bez sensu. To jest złe, to jest złe, bardzo złe, bo nie mam energii. Dobra, odnowił się. Super, uderzamy. Teraz go szybko muszę zbić. Szybko, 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 zbijamy go. Dobra, super. Odpalamy najpierw E, najpierw E. Gdzie? To jest tu, dobra, super. Odpalamy Elemental Bursta i szybko E, szybko E. 16 sekund, szybko. Dam radę. 14, tylko nie pomylić, nie popsuć. Jest! Udało się! Aj, aj, aj. Ach, myślałem, że będę musiał to powtarzać. Udało się. I wbiłem do 27 z automatu. O, nice. O, to było super. <laughs> Że się udało. Ajajaj. O. Zrobię sobie questa z Razorkiem i odpalimy sobie w końcu nowego weekly bossa. Ale się zezłościł. Razor, ja Razor, mam mięsko. Czemu dostałem Razorka? A no tak. W końcu. Chodź do mnie. Chodź, wilczek. A, super. Ja mu zadaję obrażenia. Mogę ci zadać obrażenia? Czy ty będziesz sobie tak krążył na razie? Czemu nie zadaję obrażeń? O, teraz. Historia Razora jest naprawdę smutna. Szkoda mi go. Bardzo mi szkoda. Ale już mogę chyba wykonywać, tak? Mogę. No i zacznijmy Andriuska od początku. No tutaj widzę, że... Tak, też nie będzie problemu, ale go zrobię. Opa. Teraz będzie właśnie. I jeszcze raz może się zdarzyć. Dobra, zwykłe drapnięcie. Teraz będzie mocniejsze. A masz... Dokładnie. No bijemy, bijemy. Unik. Dobrze. Rzućmy na niego głaz. Au. Mój błąd. Miało być bez otrzymywania obrażeń, nie wyszło. Dobra, sobie trochę teraz mam chwilę do bicia go. Ale zaraz się znowu odpali. Ale bijmy, bijmy go. Dobra, cofnijmy. Dokładnie. Jeszcze dwa razy może tak zrobić. Nie, to jest zwykłe. Drugi raz. I może jeszcze trzeci. Zrobić. Nie, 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 nie. Za daleko byłem. Dobra, bijemy, bijemy. Jesteśmy na dobrej drodze. Boink. Dobra, jest chwila, żeby go bić. Dobra, uciekł.
<laughs> Ja pamiętam, jak podczas wykonywania go Razorem na pierwszym poziomie, jak wchodził właśnie w tą drugą fazę, to tym dashem, jak odskakiwał, to mnie czasami uderzał i mnie zabijał. <laughs> Musiałem powtarzać. Uspokój się. O. No dobra. A teraz ja... On ślicznie wygląda teraz w tej formie. Ała. Ja cię tu chwalę, a ty mnie bijesz. Co to ma znaczyć? No powiedz co. Dobra, zaraz ogonem oberwę. Może nie? Okej. A, idealnie. Wytajmowano. O nie, nie, nie. Dobra, ogon. Zbijamy go. Powinienem trochę staminy utrzymać. Do uników. O, uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, super. Bijemy go. Ciach. Dobra, easy. Hop. Dobra, bijemy, bijemy. Hop. Dobra, udany unik. Masz tutaj. Hop. Za wcześnie. Ła, za wcześnie. Coś mnie oszukał, że wykonujesz atak. O nie! Kolejna faza. Pojawiają się te widmowe wilczki. Ale już po nim. Nice. Łatwo. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka projektu Lumine i w następnym odcinku już będziemy zmierzać znowu do Liyue i wykonywać główny wątek fabularny, więc trzymajcie się, hej hej!